Szanowni Państwo, po pierwsze serdecznie witam tutaj na dziedzińcu Pałacu Prezydenckiego w Warszawie. Witam wszystkich, ale szczególnie serdecznie witam młodzież, dzieci i nauczycieli ze szkół noszących bardzo piękne imię Orła Białego. I to jest taka szczególna okazja, kiedy w sposób prosty, ale i taki w pełni zrozumiały można się właśnie i powinno się do tego orła, białego orła odwołać. Bo dzisiaj mija równo 25 lat od momentu, w którym Sejm, jeszcze tak zwany Sejm kontraktowy, podjął decyzję, która w zasadzie kończyła istnienie PRL-u i oznaczała początek III Rzeczpospolitej. To moment symboliczny, ale także i realnie zamykający okres walki i okres przekształcania Polski po upadku systemu komunistycznego, po zwycięstwie wyborczym 4 czerwca 1989 roku. W moim przekonaniu ta nowela konstytucji ówczesnej, konstytucji, która przecież była zaprzeczeniem suwerenności państwa, ale nowela, która oznaczała, że do konstytucji włączono te artykuły, czy dodano te zapisy, które oznaczały, że Polska stawała się państwem suwerennym, niepodległym, państwem ludzi wolnych, państwem demokratycznym. To był ten moment szczególnie ważny, szczególnie istotnie przebudowujący i rzeczywistość polską, ale jakoś puentujący polskie marzenia. Warto więc dzisiaj przypomnieć, że ta nowelizacja z 29 grudnia 1989 roku, która została przyjęta głosami prawie wszystkich środowisk politycznych i tych, które były uwikłane w dawny właśnie PRL, ale także i tych, które z PRL-em walczyły w imię wolności Polski, a więc obozem Solidarności, wspólnymi głosami, wspólną decyzją zmieniono ustrój państwa polskiego. To wtedy przywrócono piękną, zgodną z tradycją polską nazwę Rzeczpospolita Polska. To wtedy przywrócono godło państwu polskiemu, orła białego w koronie, w złotej koronie. Pewnie nie wszyscy są skłonni do daleko idących wzruszeń, ale dla mnie to był moment głębokiego wzruszenia, bo przecież o tą koronę jako wyraz naszej suwerenności, naszej wolności, naszej niepodległości, o tej koronie marzyliśmy, o tą koronę walczyliśmy przez cały okres i czasów okupacji niemieckiej, ale potem przez okres systemu komunistycznego.
Jestem przekonany, że warto dzisiaj wspomnieć tę nowelę Konstytucji, także dlatego, że wtedy zlikwidowano zapisy o kierowniczej roli partii PZPR. Dzisiaj już pewnie nikt z tych tutaj młodych ludzi, młodych obywateli Polski tego w ogóle nie zrozumie. Tego po prostu nie mają szansy zrozumieć, co to znaczy kierownicza rola partii. I co znaczyło także istnienie w Konstytucji od roku 75, czasów, kiedy walczyliśmy między innymi protestując przeciwko zmianom w Konstytucji w czasach komunistycznych, zapisu o obowiązkowej przyjaźni ze Związkiem Radzieckim. Dzisiaj ani Związku Radzieckiego nie ma, ani komunizmu, ani przyjaźni wynikającej z nakazu ustawowego też nie ma. Dzisiaj jest wolna Polska, która pod tym orłem białym w koronie pomaszerowała przez 25 lat wolności, idąc szlakiem wielkich sukcesów, takich jak członkostwo w NATO, członkostwo w Unii Europejskiej, takich spraw jak głębokie przekształcenie naszej gospodarki na tyle, że w ciągu 25 lat nasza gospodarka wzrosła przeszło dwukrotnie. Na tyle zmieniając naszą rzeczywistość, że w ciągu tych 25 lat żyjemy 6-7 lat dłużej niż 25 lat temu. Niech to będzie miarą polskich sukcesów. Dlatego chciałem w tym miejscu, właśnie na tle tego orła, pragnę serdecznie podziękować wszystkim, którzy włączyli się na moją prośbę, na mój apel do organizowania obchodów 25-lecia polskiej wolności. Dziękuję wszystkim, którzy z poziomu instytucji centralnych państwa polskiego, z poziomu organizacji, stowarzyszeń pozarządowych, z poziomu samorządów chcieli wspólnie tworzyć klimat przypominający sukces naszej wolności. Serdecznie dziękuję instytucjom państwowym, dziękuję wszystkim samorządowcom, dziękuję organizacjom za to, że między innymi na poziomie od województwa przez powiat, poprzez aż do gminy miało miejsce w ciągu roku 25-lecia ponad 400 różnego rodzaju większych, mniejszych wydarzeń. Dziękuję serdecznie tym, którzy zechcieli także zasadzić Dąb Wolności. Proszę Państwa, tych dębów w skali kraju było około 1000. Serdecznie dziękuję i leśnikom polskim, którzy te dęby hodowali, udostępnili. Dziękuję strażakom, którzy sadzili to w wielu, wielu miejscach polskich. Dziękuję organizacjom pozarządowym i dziękuję zwykłym obywatelom, którzy bardzo często w wymiarze absolutnie prywatnym także te dęby wolności sadzili. Mam nadzieję, że doczekamy, kiedy te dęby staną się już dębami 50-letnimi, dębami 50-lecia polskiej wolności. Serdecznie wszystkim dziękuję, a młodzieży ze szkół noszącej piękne imię Orła Białego dziękuję najserdeczniej.